Cześć! Ale dzisiaj miałem burzliwą rozmowę z nowymi menadżerami, którzy wchodzą pod moje skrzydło. Jak zwykle okazuje się, że w momencie, kiedy zadaję niewygodne pytania, okazuje się, że patrzą na mnie z takim zdziwieniem i mówią, co ty tu kombinujesz? Ja wiem, że coaching jest dziwny, ale twoje pytania to już w ogóle jak ja robię management? Bo mniej więcej o to pytam. Może nie mniej więcej, właściwie o to pytam. Pytam i zadaję pytania, powiedz mi, w jaki sposób robisz management, w jaki sposób jesteś menadżerem? Na czym się koncentrujesz, jakich używasz narzędzi i do tego, jaki styl przyjmujesz menadżerski. A przede wszystkim chciałem się dowiedzieć od Ciebie jako od menadżera zarządzającego tym zespołem, no bo mam prykaz, jakby nie było od Twojego szefa, bym się dowiedział, zdiagnozował, zinterpretował albo nawet zrobił taki mały audyt co do Twoich kompetencji też. Więc chciałbym wiedzieć takich 5 Twoich kluczowych kompetencji, jeżeli chodzi właśnie o zarządzanie, w których Ty jesteś mocny, potrafisz je nazwać i potrafisz powiedzieć, jak je robisz. No i wyobraź sobie, że po takim spotkaniu menadżer jest rozwalony. On patrzy i mówi, ja no chciałbym Ci odpowiedzieć. Oczywiście zaczyna opowiadać, ściemniać, jedzie takie farmazony, że to jest po prostu mamma mia. A dodajmy, menadżerem jest 15-17 lat, następny jest tam 10-12 i oni po prostu zostali menadżerami. Nikt ich nie zweryfikował po kompetencjach, nikt im nie wykazał, jakimi menadżerami mają być. Szef tylko powiedział, że oczekuje wyników, a dalej radź sobie sam. Ambaras tylko w tym, że coraz więcej ludzi narzeka, coraz więcej osób w tych zespołach nie radzi sobie ze swoimi emocjami, no i odchodzą. Po prostu mają dosyć i w momencie, kiedy szef pyta się, co takiego zaszło i tak dalej, szefie, jakby to zostawmy, już nie chcę nic gadać. No i jakby rozmowa, rozmowa i pracownik odchodzi. Więc kiedy powracam do takiego menadżera, no to on jest zdziwiony. A dlaczego jest zdziwiony i na co powinien postawić? Zaczekaj chwilę tutaj w samochodzie, zostań pasażerem na moim bocznym siedzeniu, przednim, a może się usadowisz na tylnym, nie wiem, jak będziesz to oglądać i posłuchaj, a dowiesz się wartościowych rzeczy. Do zobaczenia za chwilę. Wiesz, przeprowadzając taką rozmowę, nie chodzi mi o to, żeby wykazać komuś brak kompetencji. Mi chodzi o to, żeby dowiedzieć się, czy dany pracownik, dany menadżer zdaje sobie w ogóle z tego sprawę, jakim jest menadżerem, to jest po pierwsze, czyli jaki ma styl, typ zarządzania. No i najczęściej patrzą, no jaki mam, no wiesz, no pracuję, słucham ludzi, tak, i próbuję nawiązać i to są wszystko takie, wiesz, ogólniki.
A ja mówię, dobrze, a słyszałeś o takim stylu jak demokratyczny? Jak sama demokracja mówi, to taki jest styl zarządzania na przykład, nie? A to nie wiem, to nie wiem, to chyba nie. Mówię, jest taki styl trenerski, jest styl wizjonerski. Mówię, do tego na przykład jest styl, mówię, w którym... No właśnie, i dla Ciebie zadanie jest, żeby wejść na moją stronę i dowiedzieć się, jakie są jeszcze inne style, zrobić sobie krótki research i zastanowić się, jaki styl dzisiaj masz, a jaki styl chcesz mieć. No i właśnie z takim menadżerem jak pracuję, to co zrobiłem dzisiaj właśnie, no to jeden, drugi, trzeci, czwarta. Okazało się, że oni nie mieli pojęcia, że w ogóle są style. Okazało się, że z 5 styli to oni mają 3 i to mają pomieszane tak, że gdzieś tutaj coś sobie pobrali. Stąd uzmysłowili sobie, że kurde, no to rzeczywiście, jeżeli ja jestem taki jak chorągiewka jest na wietrze, jak zawieje, taki mam nastrój i jaka sprawa, to mówi, próbuję sposobów, a ty mi tu próbujesz udowodnić. Ja mówię, nie, nie próbuję ci udowodnić, próbuję ci przedstawić, żebyś sam, sama wybrała, co chcesz, jaki styl uznajesz, że należy wprowadzić w tej organizacji, w tym zespole, albo bardziej na obecne czasy. No i okazuje się, że no to nie jest przypadek, że kobiety mają bardzo dobrze rozwiniętą, chyba najważniejszą kompetencję teraz w zarządzaniu, to jest inteligencja emocjonalna. I akurat ta menadżerka zdała sobie sprawę, że lekko tylko zmieni swój styl i nada go znaczeniu, że jak wchodzi do pracy, to ona ma być taką menadżerką i ona mówi, ja mam już wszystko wyprostowane. Mówi, nieraz w sytuacjach, w których sobie nie radziłam, próbowałam być sobą. Ja mówię, no i to jest największa zguba właśnie, że chcesz za wszelką cenę coś zrobić i udowodnić światu, że to potrafisz i radzisz sobie jak możesz. To jest, wiesz, jak z pływaniem i na przykład na pontonie na przykład skaczesz na raftingu z 5, 6, 10 metrów i się topisz. To wtedy wszystkiego używasz, żeby się ratować, prawda? Wszystko będziesz chwytać, wszystko będziesz łapać, aby się uratować, uratować swoje życie. I podobnie właśnie jest w pracy. I ta menadżerka właśnie tę metaforę załapała najbardziej. Mówi, tak, rzeczywiście tak jest. Ja nie zdawałam sobie z tego sprawy, że w ten sposób w ogóle podchodzę i mówi i ratuję się, a nie pracuję, nie analizuję. Reszta panów menadżerów stwierdziła, że no to trochę jeszcze pracy przed nimi, oni muszą zobaczyć, oni muszą się zastanowić, jak to będzie wyglądać i nad czym będziemy pracować. Samo już zadanie, które otrzymali, było dla nich, widzę, ogromnym szokiem, z tego względu, że przeanalizowaliśmy sobie kompetencje, wybraliśmy 5 kluczowych, no ale samo nazwanie ich, jak je robię, już stanowiło problem.
I wiesz, dla mnie, ja teraz się łapię na tym, że dla mnie to jest całkiem normalne. Ktoś mi powie, ok, jak robisz zarządzanie? Robię to tak, tak i tak. Jak robisz kompetencje na przykład komunikatywności? No to komunikatywny składa się z kilku, jakby nie było, części, elementów. Mamy komunikację werbalną, niewerbalną. W komunikacji werbalnej musiałem się nauczyć słuchać moich rozmówców i słuchać ich wypowiedzi, a nie słyszeć i wtrącać się, tylko dać też skończyć, zaczekać na swoją wypowiedź. Nauczyłem się też, jakby nie było, parafrazować i innych technik z języka polskiego, które znamy, a może nie potrafimy wszystkich też nazwać. Więc tak między innymi się to robi. Ale ci menadżerowie i tak <laughs> zazwyczaj ci, którzy pierwszy raz z mną współpracują, mówią, no nie, no to aha, to tak się to robi, bo ja nie miałem pojęcia, o co ci chodzi z tym pytaniem, jak się robi na przykład właśnie rozwój kompetencji komunikatywności. I widzę, że to powinien być element nauki, moi drodzy, no jak nie w liceum, to przynajmniej na studiach. Jak się robi kolejną kompetencję, ponieważ ci sami menadżerowie przyznali, że wiesz, okres nauki to był do skończenia, jakby nie było studiów. Później zrobiłem jakieś kursy, mieliśmy jakieś szkolenia, ale wiesz, mówi, kto się tego uczy? Tak, wiem. Jakiekolwiek robione szkolenia w firmie, z tego co widzę, w 90% to są źle zainwestowane pieniądze, ponieważ w woli pracownika, ci menadżerowie też to przyznali, że byli na tylu kursach, na tylu szkoleniach, ale nikt nigdy o nich nie wymagał ani nie analizował, czy to, czego się dowiedziałeś, dowiedziałaś podczas tego szkolenia, po 3 miesiącach, po pół roku czy po roku, jak to wdrożyłaś. Tylko firma zapłaciła za szkolenie, ludzie poszli, zrobili szkolenie, no dobra, szkolenie było, fajnie, nie fajnie, dobrze się czuliśmy, źle, da, oceniliśmy, wracamy do pracy i robimy dalej to samo. Ja mówię, no właśnie, dlatego jednodniowe, dwudniowe szkolenie niewiele daje. To jest dobrze, mile spędzony czas. Jeżeli chodzi o rozwój menedżerski, to jest to, co teraz właśnie kolejna firma zrobiła. Podpisała kontrakt na 12 miesięcy, na cotygodniowe spotkania nad rozwojem swoich menadżerów. Za to cenię, to nie będzie dla nich łatwe, bo co tydzień mamy określoną godzinę, w każdy wtorek, gdzie się widzimy i będziemy analizować, uczyć się i przede wszystkim rozwijać swoje kompetencje, te, które są najważniejsze i te, które są kluczowe. A z tego, co widzimy i z tego, co ja dostrzegam w coraz większej ilości firm, największym błędem, najbardziej niedocenioną kompetencją, która nie jest rozwinięta przez menadżerów, to jest i nad tą, nad którą pracuję najwięcej już od kilku lat, to pierwsza to jest, i się nauczyłem, i to mówię od razu na dzień dobry, widzę, zauważam, słyszę przede wszystkim, że musimy popracować nad rozwojem kompetencji pod tytułem komunikatywność. A I robi się nagle wielkie zdziwienie. Więc chodzi mi generalnie o to, żebyś zwróciła uwagę na to, jak ty dostrzegasz, spostrzegasz swoje kompetencje. Pierwsze, na ile je potrafisz nazwać, a drugie, jeżeli angażujesz się w ten rozwój, to zadaj sobie pytanie, jak ja te kompetencje robię. Opisz 3 do 5 przykładów, że tę kompetencję wdrożyłaś, wdrożyłeś w swoje życie, w swój plan, w realizację poszczególnych zadań, czy to w zarządzaniu, czy chociażby nawet w codziennej pracy. Ale nazwij te kompetencje, a jak nie znasz ich, to w internecie znajdziesz multum, jakby nie było, informacji na temat kompetencji, ale mam na myśli przede wszystkim, i to jest bardzo ważne, kompetencji miękkich, nie ogólnych, zawodowych i tak dalej. Wyszukaj kompetencje miękkie. Jest ich ponad 20 i z tych 20 zobacz, jak ty to robisz. To jest między innymi asertywność, komunikacja, nastawienie na klienta, budowanie relacji, tego typu, jakby nie było, kompetencje, które należy rozwijać na stanowisku, na jakim dzisiaj jesteś. A wiem, że jesteś na odpowiednim, ponieważ oglądasz ten film, nie? Oglądasz ten materiał. Więc ja Ci życzę wytrwałości, ja Ci życzę przede wszystkim wytrwałości w tym, żeby podjąć się tego zadania. Wejść do mnie na stronę, zobaczyć, jeżeli chodzi o style zarządzania, od tego zacząć, a później poszukać. A jak chcesz pracować z kimś takim jak ja, zadzwoń, zobacz, zorientuj się, ale podejmij wyzwanie. Nie ma nic piękniejszego jak praca z drugą osobą, gdzie spotykasz się raz w tygodniu i analizujesz, robisz zadania i się rozwijasz. No i nie wiesz, nie masz pojęcia, co będzie po roku, dwóch, trzech, czy chociażby nawet 5 latach tego typu współpracy. Czas mija, a pytanie, co ty takiego z tym robisz, żeby być coraz lepszą, żeby być coraz lepszym. Wszystkiego dobrego. Ja pędzę na kolejne spotkanie, a Tobie życzę wszystkiego. Do zobaczenia. Cześć, pa.